Dwa dni temu w tym właśnie bloku pojawiła się kobieta. Nagle weszła do mojego mieszkania. Z wyglądu ma około czterdzieści lat, ma włosy obcięte na jeżyka, mówi mieszkanka ulicy Pawiej pięćdziesiąt w Lubinie. Mieszkańcy bloku za naszym pośrednictwem ostrzegają swoich sąsiadów i apelują o ostrożność, bowiem kobieta kolejnego dnia znów pojawiła się w bloku. Do apelu przyłączyła się również lubińska policja.
Nawet jeżeli jesteśmy w mieszkaniu, czy wychodzimy na chwilkę do piwnicy, czy przebywamy, czy panie gotują obiad, czy oglądamy telewizję, pamiętajmy o tym, żeby zawsze, zawsze zamykać drzwi. Z tego względu, że zdarzają się takie przypadki, że właśnie sprawcy wykorzystują taką sytuację, chodzą po klatce, tak jak to się brzydko przysłowiowo mówi, dojąc klamkę od mieszkania do mieszkania i czekając właśnie na okazję, gdzie drzwi będą niezamknięte. No i wtedy wykorzystując ten moment, kiedy jesteśmy zajęci swoimi takimi sprawunkami domowymi, te rzeczy, które się znajdują najbliżej drzwi, czyli często pozostawione torebki na wieszaku, czy też dokumenty w marynarce, czy też inne przedmioty wartościowe, bo różne mamy mieszkania, dokonują ich kradzieży.
Sprawa wtargnięć do mieszkań przy ulicy Pawiej została już zgłoszona miejscowym funkcjonariuszom.
Reklamacje i uwagi dotyczące funkcjonowania systemu gospodarki odpadami komunalnymi na terenie Gminy Miejskiej Lubin można zgłaszać pod wskazanymi numerami telefonów.